Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Tunezji. Yy, tak prezentuje się pokój. Pokażę Wam wszystko po kolei. Łazieneczka, fajny prysznic łączony z wanną. Tak to mniej więcej wygląda. Mamy zlewik oraz przejście takie do toalety. Tak to mniej więcej wygląda. Yy, jest tutaj niewiele miejsca, ale wygląda to całkiem spoko. Trochę ciemno, sorry, bo ładują się telefony. Yy, szafa. Jedna, druga. Całkiem sporo miejsca tutaj jest. Przechodząc dalej, mamy miejsce takie a la biurko. Yy, tak, yy, to wygląda jak szafka, to nie jest szafka, to jest po prostu ozdoba. Telewizor nie nadaje się do niczego, ponieważ yy, no nie działa telewizja, po prostu są programy, słychać dźwięk, ale obraz nie działa. Nie chciało nam się tego naprawiać, ponieważ nie będziemy tutaj nie wiadomo jak długo. <clears throat> Tak wygląda pokój. Wygląda całkiem spoko. Mamy tutaj o w pierwszym dniu jakieś serduszko zrobione z ręczników sprzątania. Jest dużo codziennie. Wszystko jest czyste, wymieniane. Nie ma problemu, aż piszemy sami po prostu, żeby nam tego nie robili, bo jest za czysto, za czysto jest po prostu. Yy, krzesełko. Tak wygląda taras. No bo trochę rzeczy naszych wisi. Więc tak to wygląda. I widok na morze. Przepiękny widok na morze, ledwo co je widać. Ale chociaż jest taki widok, bo w niektórych pokojach wcale nic nie widać. Tak dobrze trafiliśmy. Tyle ode mnie na razie.